Dobry wieczór, moi mili. Tutaj Maja Rajska Świadomości. Dzisiaj odcinek urodzinowy, moje urodziny. Zauważyłam, że dzisiaj szamańskie też urodziny nastąpiły i wypuściły 2000 lajków na polskiej szamance. Dzięki Wam za to, że jesteście. Dzięki, że chce Wam się to czytać. Ciągle jeszcze nie odpaliłam mojego właściwego programu, który chciałam nadawać i tego wszystkiego, co mam gdzieś tam w głowie, żeby zmaterializować i powiedzieć przed kamerą wszystkie te informacje dotyczące szamanizmu. A mam nadzieję, że wreszcie się to stanie. Wszystko się transformuje. Niesamowity czas teraz, niesamowity czas po tej ostatniej pełni w baranie. Wielka transformacja. No i taki duży czas dla mnie. Czuję też, że coś wszystko się przeprogramowuje w moim życiu. Pożegnałam się z pewnym rozdziałem. Ciężko było mi to zaakceptować, ale zaakceptowałam. Przyszło dużo myśli o miłości, o braterstwie, o nowych relacjach, czym w ogóle są relacje z ludźmi. I tutaj może przeczytam moją myśl, którą ostatnio zapisałam na ten temat. Kiedyś braterstwo stało na pierwszym miejscu. Takie były zasady współżycia i tak nawiązywały się rodziny, czyli rody i przyjaźnie, przyjaźni, czyli uczucia blisko jaźni, blisko stworzenia. Bliskie stworzenia, blisko stworzenia. Ludzie żyli w zaufaniu, w szczerości, w lojalności. I tak delikatnie współwibrowali i wiarę w tę błogość pokładali. A potem pojawiła się miłość. Romantyczna, dramatyczna, iluzoryczna. Współzawodnicząca, męcząca do szaleństwa prowadząca. Zapomniała przede wszystkim o pokorze. Pokorze od czubka korony do ziemi, niech się uziemi. Zapomniała o współczuciu, wspólnym odczuwaniu, wspólnoty mniemaniu. Zapomniała o umiarze, tym pięknym, szczodrym darze. Przypomnij sobie, skąd jesteś, skąd idziesz, po co tu jesteś i co niesiesz. Nieś to jak najpiękniej, jak najciszej, jak najgłębiej.
To tak względem miłości, braterstwa i tego, jakie związki międzyludzkie do nas przychodzą, jak się w tych związkach odnajdujemy. Dużo myśli na ten temat. Ostatnio. A ja postanowiłam sobie na urodziny zrobić taki prezent, otworzyć się na nowe możliwości i uruchomić to wszystko, nad czym pracuję już od lat. Cały mój research związany z psychologią transpersonalną, z użyciem środków psychodelicznych, użyciem świętych roślin, szamanizmem, współczesnym szamanizmem. Postanowiłam to wszystko jakoś zalegalizować i wszystkie moje projekty połączyć w jeden i uruchomić Instytut Metazone. Metazone Institute, tak go nazwałam. Będzie to projekt międzynarodowy, zrzeszający różnych researcherów, ludzi pracujących na akademiach, społeczność akademicką, ludzi, którzy zajmują się na co dzień uzdrawianiem, zajmują się psychologią, mają rozszerzoną świadomość i panują nad swoją świadomością. Także oddaję się temu, po co tu przyszłam na ziemię. Wreszcie to zrozumiałam i wreszcie postanowiłam się temu dedykować. Także otwieram się na przestrzeń. Jestem teraz w Polsce. Tak w sumie to się zastanawiam, co teraz zrobić, czy zostać w Polsce. Ja się znajduję w południowej Polsce. Myślę o tym, czy się przeprowadzić na jakiś czas do Wrocławia i tam uruchomić mój serwis terapeutyczny, czy może wyjechać na jakiś czas do Portugalii na czas zimy. Sama się nad tym wszystkim zastanawiam. Może wy macie jakieś propozycje. Ja chciałam Wam powiedzieć, że poszukuję nowych ludzi, poszukuję nowych ludzi do współpracy, poszukuję ludzi, z którymi można coś nowego stworzyć, muzyków, artystów, ludzi, którzy pracują z szamanizmem, z psychologią, którzy przede wszystkim mają nowe, ciekawe poglądy na rozszerzanie świadomości i wszystko to, co można zamknąć tym moim magicznym słowem metazone. Zastanawiam się, co dla Was znaczy metazone, czym jest ta przestrzeń pomiędzy. Czym jest przestrzeń pomiędzy w Waszym życiu.
Jaką bramą jest, do jakiej bramy prowadzi, co za tą bramą stoi, przed i za nią i w niej. Także zapraszam Was, zapraszam wszystkich ludzi, którzy chcieliby wziąć udział w wywiadzie, w programie, chcieliby się wypowiedzieć, zgłaszajcie się, piszcie, dzwońcie, możemy coś nagrać razem, możemy stworzyć jakieś warsztaty, coś nowego rozpocząć. I jestem taką współpracą bardzo zainteresowana, zarówno przez internet, jak i w tak zwanym realu. Także moi drodzy, zapraszam Was do kontaktu. Teraz bardzo dużo się zmienia. Jak to mówią ludzie, nowa ziemia. Czym jest ta nowa ziemia? Ja bym powiedziała, że to takie nowe uziemienie, nowy rodzaj świadomości uziemienia bycia tu w ogóle na ziemi. Świadomego bycia, życia w kontakcie z energią, która przypływa najprościej w świecie ze źródła do ziemi, bo się uziemia. Uziemia się ta ziemia. Tutaj w kontakcie. Tam też jest źródło i ziemia. Chciałam Wam przeczytać jeszcze taki fragment, na który natrafiłam dzisiaj. Powiedzmy, będzie to taki może mój fragment urodzinowy. Piękna opowieść. Piękna opowieść, piękne słowa o wartości życia. To jest cytat z księgi Mirdada. To jest taka księga libańskiego autora, która mówi piękne rzeczy o wartości w życiu. To zapraszam Was, posłuchajcie chwilę. Przeczytam. Wartość życia. W bezruchu tej nocy Mirdad rzucił garść iskier na ścieżkę, która do Boga prowadzi. Unikajcie dysput. Prawda jest aksjomatem.
I nie potrzebuje dowodu. Wszystko, co popierane być musi argumentem lub dowodem, wcześniej czy później zabite zostanie dowodem lub argumentem. Udowodnić coś oznacza obalić jego przeciwieństwo. Udowodnienie jego przeciwieństwa oznacza obalenie jego samego. Bóg nie posiada przeciwieństw, a zatem udowodnicie go lub obalicie? Żeby nośnikiem być prawdy, język nie może nigdy być wykrętny, jadowity, zmienny, nie może akrobatą być, ani też grabarzem. Mówcie, ażeby ulżyć niemym, nimi bądźcie, ażeby ulżyć sobie. Słowo łodziami są, które pływają po morzach przestrzeni i do wielu portów zawijają. Zważajcie, co w nie ładujecie, bo kursem swoim płynąc na koniec towar swój rozładują przed waszymi drzwiami. Czym miotła jest dla domu, poszukiwania siebie samego są dla serca. Zamiatajcie dokładnie serca wasze. Dobrze zamiecione serce jest fortecą niezdobytą. Jako wyżywicie się rzeczami i ludźmi, tak i oni żywią się wami. Bądźcie pełnowartościową strawą dla innych, jeśli nie chcecie otrutym zostać. Gdy wątpliwości macie co do następnego kroku, nieruchomo stańcie. To, czego nie lubicie, nie lubi was. Polubcie to i pozwólcie mu istnieć, a usuniecie przeszkodę ze swej drogi. Przykrością najbardziej nie do zniesienia jest uznać coś za przykrość. Wybierajcie, albo posiadać wszystko będziecie, albo zupełnie nic. Nie ma drogi pośredniej. Każda zawada jest ostrzeżeniem. Odczytujcie ostrzeżenie właściwie, a zawada przemieni się w drogowskaz. Prosto jest bratem krzywego. Pierwsze jest skrótem, drugie zaś drogą okrężną. Miejcie cierpliwość do krzywego. Cierpliwość jest zdrowiem, gdy oparcie ma w wierze, kiedy jednak bez wiary jest paraliżem. Być, czuć, myśleć, wyobrażać sobie, wiedzieć. Zwróćcie uwagę na kolejność głównych stadiów w obrębie ludzkiego życia. Strzeżcie się dawania i otrzymywania pochwał, nawet jeżeli są najszczersze i najzasłużone. Co do pochlebstwa bądźcie głusi i niemi na jego zdradzieckie przysięgi. Pożyczacie wszystko, co dajecie, dopóki świadomi jesteście dawania. Po prawdzie nic dawać nie możecie, co jest wasze. Dajecie ludziom tylko to, co przywołujecie dla ludzi. Tego, co waszym jest i tylko waszym dać nie możecie, choćbyście nawet bardzo pragnęli.
Zrównoważonymi bądźcie, a będziecie wzorcem i wagą dla ludzi, ażeby samych siebie mierzyli i ważyli. Nie ma biedy ni bogactw. Jest tylko zręczność w robieniu z rzeczy użytku. Naprawdę biednym jest ten, który marnuje to, co posiada. Naprawdę bogatym jest ten, który właściwie robi użytek z tego, co posiada. Nawet i skórka czarnego chleba może być nieprzeliczalnym bogactwem. Nawet piwnica nafaszerowana złotem może być nędzą nie do zniesienia. Nie wahajcie się u zbiegu wielu dróg, którą z nich postępować. Dla serca poszukującego Boga wszystkie drogi prowadzą do Boga. Podchodźcie z czcią do wszystkich postaci życia. W najmniej znaczącej do najważniejszej ukryty jest klucz. Wszystkie działania życia są istotne, zaprawdę cudowne, niedoścignione i niezrównane. Życie nie zajmuje się bezużytecznymi głupstwami. A żeby opuścić mogła warsztaty natury, rzecz musi być godna kochającej opieki natury i być najstaranniejszym dziełem sztuki. Czyż nie jest zatem godna waszego szacunku przynajmniej? Jeśli komary i mrówki godne są szacunku, cóż mówić o waszych bliźnich ludziach? Nie pogardzajcie żadnym człowiekiem. Lepiej być pogardzonym przez wszystkich ludzi, niż pogardzić jednym. Bo pogardzić człowiekiem oznacza pogardzić mikrobogiem, który jest z nim, który jest w nim. A pogardzić mikrobogiem w jakimkolwiek człowieku oznacza pogardzić nim w samym sobie. Czyż można kiedykolwiek dotrzeć do nieba, jeśli będzie się pogardzało jednym przewodnikiem do tego nieba? Patrzcie w górę, ażeby dojrzeć, co jest na dole. Patrzcie w dół, ażeby dojrzeć, co jest na górze. Wstępujcie tyle samo, co wstępujecie, inaczej stracicie równowagę. Dziś uczniami jesteście, jutro będziecie nauczycielami. Aby być dobrymi nauczycielami, musicie dobrymi uczniami pozostać. Nie chciejcie odchwaszczać świata ze zła, bo nawet chwasty dobry tworzą nawóz. Gorliwość źle skierowana zbyt często zabije gorliwca. Wysokie i majestatyczne drzewa same nie czynią jeszcze lasu. Nie można. Trochę poszycia i pnączy zawsze jest konieczne.
Hipokryzję można sprowadzić do podziemia na jakiś czas. Nie można jej tam trzymać bez końca, ani też wykurzyć jej i zniszczyć. Ciemne pasje lgną się i rozwijają w ciemności. Wypuśćcie je do światła, jeśli chcecie zmniejszyć ich wygląd. Jeśli z 1000 hipokrytów uda wam się nawrócić na prostą szczerość choć jednego, wówczas zaiste wielki będzie wasz sukces. Stawiajcie latarnię wysoko i nie zwołujcie ludzi, ażeby ją zobaczyli. Ci, którzy potrzebują światła, nie potrzebują zaproszenia do światła. Mądrość jest ciężarem dla na wpół mądrego, w takim samym stopniu jak głupota dla głupiego. Pomagajcie na wpół mądremu dźwigać jego ciężar, a głupiego zostawcie w spokoju. Na wpół mądry nauczyć więcej go może, niż wy możecie. Często myśleć będziecie, iż droga wasza jest nie do przebycia, ponura i bezludna. Miejcie wolę i stąpajcie ciężko, a za każdym rogiem spotkacie nowego kolegę. Nie ma drogi na bezdrożach przestrzeni, która by jeszcze nie była uczęszczana. Tam, gdzie śladów jest mało i odległe od siebie, droga jest bezpieczna i prosta, chociaż miejscami wyboista i pusta. Przewodnicy ukazać drogę mogą tym, którzy chcą, by drogę im ukazano. Nie mogą zmusić ich, żeby nią szli. Pamiętajcie, i przewodnikami jesteście. A żeby właściwie poradzić człowiek, musi prowadzony być właściwie. Polegajcie na swoim przewodniku. Wielu powie wam, pokaż nam drogę. Lecz niewielu, zaledwie niewielu powie, prosimy cię, prowadź nas drogą. Na drodze do przezwyciężenia kilku liczy się bardziej niż wielu. Czołgajcie się, gdy iść nie możecie. Idźcie, gdy nie możecie biec. Biegnijcie, gdy nie możecie frunąć. Fruńcie, gdy nie możecie zatrzymać w sobie całego wszechświata. Nie raz, nie dwa, ani nawet 100 razy przyjdzie wam podnieść człowieka, który potyka się, próbując za waszym przewodnictwem postępować. Podnoście go dotąd, aż nie będzie się więcej potykał, pamiętając, iż wy też kiedyś raczkującym byliście.
Namaście serca i umysły wasze balsamem przebaczenia, ażebyście mogli śnić pomazane sny. Życie jest gorączką o różnym nasileniu i rodzaju, w zależności od obsesji każdego człowieka, a ludzie w delirium są zawsze. Błogosławieni ci, którzy owładnięci zostali delirium świętej wolności, która jest owocem świętego zrozumienia. Gorączki ludzkie są przeobrażalne. Gorączka wojny przeobrazić się może w gorączkę pokoju. Gorączka gromadzenia dóbr w gorączkę gromadzenia miłości. Taka oto jest alchemia ducha, do której was przywołano, ażebyście praktykowali i uczyli. Głoście życie umierającym, a żyjącym śmierć. Lecz tym, którzy tęsknią za przezwyciężeniem, głoście uwolnienie się od obu. Wielka jest różnica między trzymaniem i byciem trzymany. Trzymacie tylko to, co kochacie. To, czego nienawidzicie, trzyma was. Zważajcie, ażeby nic was nie trzymało. Więcej ziem niż jedna zatacza koła w pustkach czasu i przestrzeni. Wasza jest najmłodsza z rodziny, a krzepkim dzieckiem jest ona. Nieruchomy ruch. Cóż za paradoks. A mimo to taki jest ruch światów w Bogu. Spójrzcie na palce waszych rąk, jeśli wiedzieć chcecie, jak rzeczy niejednakowe mogą być jednakowe. Szansa jest zabawką mądrego. Głupcy zabawkami są szansy. Nigdy na nic nie narzekajcie. Narzekanie na rzecz, jaką jest kręceniem z niej bicza na narzekającego. A żeby znieść dobrze, trzeba wysmagać ją dobrze. Lecz żeby ją zrozumieć, trzeba ją w wiernego sługę obrócić. Zdarza się często, iż łowca celując, powiedzmy w sarnę, chybi i zabije zająca, którego obecności zupełnie był nieświadom. Mądry łowca w przypadku takim powie: właściwie to celowałem w zająca, a nie w sarnę i dostałem mą zdobycz. Celujcie dobrze, a każdy skutek dobrym będzie skutkiem. Co do was przychodzi, waszym jest. Co ociąga się z przyjściem, warte nie jest, ażeby nań czekać. Niechaj samo poczeka.
Nigdy nie chybicie celu, jeżeli to, co celujecie, celuje w was. Cel chybiony zawsze jest celem osiągniętym. Niechaj serca wasze będą na rozczarowanie odporne. Rozczarowanie jest kanią wylęgniętą w zwiotczałym sercu i wykarmioną padliną jego niespełnionych nadziei. Nadzieja spełniona matką zostaje wielu nadziei poronionych. Ostrożni bądźcie, oddając serca wasze w miraż z nadzieją, jeżeli nie chcecie, ażeby w cmentarze się zmieniły. Jedno ze 100 jajek ikry złożone przez rybę zaowocowanie ma szansę. A mimo to 99 zmarnowane nie jest. Tak oto rozrzutna i zdecydowanie nie czyniąca różnicy jest natura. Bądźcie wy tak samo rozrzutni i nie czyniący różnicy w zasiewaniu serc i umysłów waszych w sercach i umysłach ludzi. Nagrody żadnej nie wyglądajcie za jakąkolwiek pracę dokonaną. Praca sama w sobie jest wystarczającą nagrodą dla pracownika, który swoją pracę kocha. Pamiętajcie o twórczym słowie i doskonałej równowadze. Gdy osiągniecie tę równowagę poprzez święte zrozumienie, dopiero wówczas stać się będziecie mogli zwycięzcami, a ręce wasze z rękami Boga współpracować będą. Niechaj pokój i bezruch tej nocy wibruje w was, dopóki nie zatopicie ich w bezruchu i pokoju świętego zrozumienia. Tak nauczałem Noego. Tak uczę was. Księga Mirdada. Dzięki wam za wysłuchanie. Metazone Institute rozpoczyna swoją działalność. Zapraszam was do współpracy i do słuchania tego, co w najbliższym czasie i w przyszłości, całe życie będę robić, publikować. Dziękuję Wam, że mogę tutaj być tyle lat. Do zobaczenia w rzeczywistości naszej kochanej ziemskiej materialności. Trzymajcie się i do usłyszenia niebawem. Pa.